Witam ponownie. Kontynuujemy dalsze testy. Teraz na mocniejszą grzałkę. Bo teraz widzę, że coś chyba zaczyna więcej wiać. Ok. Teraz sprawdzamy, ile mamy voltów, ile wykręca na pusto. Jak widzimy, muszę tak ustawić, żeby coś tu było widać. Ok, dobra. Mamy dwadzieścia stopni na piecyku i, i pykamy na, na drugi skok, czyli na tysiąc dwieście. Cyk. Raz, dwa. Czyli mamy na drugim skoku tysiąc dwieście watów. No i będziemy obserwować, jak się turbinka będzie zachowywać przy, przy takim wiaterku. Ok. Także jak widzimy, coś mi się tu potentegowało. Dobra, postawić. Turbinka się kręci swobodnie, można powiedzieć. I teraz patrzymy, jak się sprawy mają, jaki jest woltaż i jaka temperatura. Przestawię sobie statyw. Coś tu krzywo. Ok, teraz. Dobra. I było dwadzieścia stopni Celsjusza na piecyku. I teraz widzimy, że temperatura rośnie. No i mamy woltaż sześćdziesiąt pięć. No i poobserwujemy troszkę, jak to się zachowuje.
Jak ta temperatura rośnie, przy jakim woltażu i ewentualnie czy coś tam będzie widać na tym amperomierzu, czy nie. Ten ustawimy, żeby to było wszystko widoczne, ostrość na amperomierz. No i, i testy. tysiąc dwieście watów grzałka. No widzimy na jaka jest różnica, jak temperatura leci do góry, prawda? tysiąc dwieście a, a sześćset. Przy woltażu tam, jak widzimy, trzydzieści pięć, czterdzieści. Jak temperatura szybko idzie do góry. Dobra, popatrzymy sobie na wiatraczek. Wiatraczek się fajnie kręci. Wiaterek jest podobny, może wykręca. Może jest, są podmuchy teraz, nie wiem do ilu. cztery metry na sekundę, może pięć. Odpalę komputer i sprawdzę. Chwilę popatrzymy. No i za chwilę sprawdzimy, ile temperatura podskoczyła. Jak widzimy, czapka ze śniegu na nosku dalej jest, się obraca. Pasowałoby to wyczyścić, ale powiem szczerze, że opuścić to nie jest problem, tylko później osiem śrub trzeba, trzeba zakręcać i to jest troszkę zabawy, a jak jest, mamy teraz chyba minus dziesięć stopni, no to nie jest to przyjemne trzymać klucze w rękach i, i zakręcać te osiem, osiem śrubek. Także nic mu w sumie się nie dzieje. Nie ma jakiejś tam przeciwwagi za dużej czy coś. Pracuje dosyć przyzwoicie.
Większego zoomu tutaj nie mogę zrobić na telefonie. Następny filmik to wezmę moim aparacikiem Canonem, który ma zoom optyczny jakieś trzydzieści pięć razy, więc można naprawdę świetne zbliżenia robić bez utraty, bez utraty jakości. Widzimy, śmiga sobie fajnie. Teraz przejdźmy do co się tu dzieje. Bo tak kątem oka widziałem jakieś siedemdziesiąt voltów. Muszę tak ustawić, żeby było coś widać. To może tak. No i ile mamy temperatury? No parę minutka może była czy coś i urosło. Widzimy, trzydzieści stopni już jest ponad. Także jak widzimy, tysiąc dwieście to jest różnica niż sześćset watów, prawda? Nawet przy małym woltażu, około pięćdziesiąt voltów, czy tam trzydzieści, to temperatura rośnie, czyli grzałka łyka od dziesięciu voltów, powiedzmy, czy od, od zera można powiedzieć do dwieście pięćdziesiąt voltów, to jest nominalnie, można powiedzieć, a łyknie i dwa razy tyle, bo jak testowałem, jak testowałem yy, tą grzałkę, nie grzałkę, testowałem żarówkę, to żarówka, to żaróweczka, taka setka, no to do czterystu voltów jak było spokojnie, czterysta pięćdziesiąt też yy, nic się nie działo. Jak przekroczyłem pięćset voltów na prądnicy, napędzając to wiertarką i było ponad pięćset voltów i wtedy pff, żarówkę spaliło. Także czterysta czy tam do pięciuset voltów mm, wytrzyma. No.
Także grzała, podejrzewam, że też wytrzyma powiedzmy nie dwieście pięćdziesiąt, a, a do czterystu voltów, czyli grzeje drugie tyle praktycznie, prawda? Czyli jak mamy grzałkę mm, na przykład trzy razy sześć kilowatów, no to do dziesięciu kilowatów taka grzałka może spokojnie dać, nawet do dwunastu chwilowo. Także drugie tyle. Taka jest rozpiętość po prostu. Jak przy większym woltażu wzrasta też amperaż, no i moc automatycznie rośnie. I to chyba nie raz dwa, tylko, tylko chyba nawet więcej. Ok, no i co? Temperaturę mamy, jak widzimy, trzydzieści dziewięć stopni, czyli ładnie, było dwadzieścia. No i przez ten czas urosło. Tyle. Będzie czterdzieści. To zrobię pauzę i włączę za tam za pięć minut. Może. I tylko, że coś teraz wiaterek, jak widać, zmalał. Jak było sześćdziesiąt siedemdziesiąt voltów, no to widać, jak temperatura fajnie szła do góry. I teraz no jest około trzydziestu voltów. Może się rozkręci. Zobaczymy. W każdym bądź razie można poobserwować, jak się zachowuje grzałka przy trzydziestu voltach, jak przy pięćdziesięciu, sześćdziesięciu czy tam siedemdziesięciu voltach. Jak szybko temperatura rośnie. Także zrobimy, zrobimy tak, żeby coś było widać na amperomierzu, ale przy takich, przy, przy takim woltażu to raczej Słabo. No wiem, co zrobię. Zrobię tak, żeby było jeszcze bliżej wszystko. Tu. O. I zrobimy zbliżenie. Temperatura, żeby, żeby to ona była widoczna. Lepiej było gdzieś tak zrobić. Dobra, widać, widać. I teraz zrobimy, podniesiemy troszkę statyw. A ustawię po prostu. Ok, ustawiłem. Ostrość dam na amperomierz i chwilę poobserwujemy, co się, co się dzieje. Hmm. Czy w ogóle coś się będzie ruszać tym amperomierzem. Tak jak tak jak mówiłem, żeby był do trzydziestu amperów, no czy do dwudziestu, no to byśmy widzieli dokładniejszą po prostu pracę tego amperomierza. A tutaj to jak jest do, do, do dwóch amperów, to w ogóle nic się nie wychyla, prawda? Czy tam jeden może. Muszę okulary założyć. <laughs> No dobra, obserwujemy temperaturę, woltaż i mniej więcej widzimy, jak pokazuje tutaj. Jak jest pięćdziesiąt woltów, no to tu stabilnie ta wskazówka nie, nie, nie podskakuje w ten sposób. Ok.